Ile jest tygodni w roku? Otóż każdy rok ma zawsze pięćdziesiąt dwa pełne tygodnie. Natomiast jeden lub dwa dni w roku przestępczym tworzą kolejny tydzień, który może być widoczny na kalendarzu. Czyli podsumowując, rok ma pięćdziesiąt dwa tygodnie i jeden dzień, natomiast w roku przestępnym są to pięćdziesiąt dwa tygodnie i dwa dni. Natomiast często jest tak, że w kalendarzach mamy wpisane po prostu pięćdziesiąt trzy tygodnie. Natomiast oczywiście rok przestępny mamy co cztery lata. Poprzedni był w dwa tysiące dwudziestym roku i miał trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Następny będzie oczywiście w dwa tysiące dwudziestym czwartym i też będzie liczył trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczkiem, a jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to zachęcam Cię do zapoznania się z przypiętym komentarzem. Miłego dnia, cześć. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczkiem, a jeśli subskrypcję dzwoneczkiem, a jeśli subskrypcja, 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 subskrypcja.